I za chwilę pokażemy precyzyjnie, niezwykle, jak zrobić samemu żur i jak zrobić barszcz, jak je ukisić. I zaczynamy od żurku. Taka kamionka piękna, jak to można na wiejskich targach jeszcze kupić. I tu mamy dwa rodzaje mąki zmieszanej, prawda?
Tak, pszenna i owsiana.
Owsiana, grubo zmielona.
Tak, grubo zmielona.
Czyli z otrębami. Ile łyżek dodać?
10, proszę.
10 łyżek. No. I moje oko jest raczej niezawodne. Wydaje mi się, że to jest 10 łyżek.
Właśnie, <laughs> tak. Na pewno.
I teraz co? Teraz woda.
Wodę przygotowaną letnią.
Letnią wodę przygotowaną. Po trochę trzeba wlewać, tak?
Po trochu, tak? I mieszać.
I mieszać. I proszę Państwa, bardzo ważna rzecz. Woda jest naprawdę ważną rzeczą, a mianowicie, jeśli mieszkają Państwo w dużych miastach i mają chlor z kranu, to raczej nie dodawajmy takiej wody, bo to zepsułoby cały smak.
Tak.
Więc warto się postarać o jakąś wodę źródlaną, no taką, która nie miałaby tego ohydnego smaku.
Źródlaną.
Myśli Pani, że to jest już na tyle wymieszane, że można wlać całą resztę wody?
Może być, może być.
Dobrze, wlewamy wodę w takim razie do końca. I co teraz?
Liść czosnek, liść laurowy.
Czosnek. Liść. Ile dodać? Jeden listek?
Ej, więcej.
Więcej?
5.
5.
Będzie smaczniejszy.
5 listków laurowych i czosnek.
Czosnku.
Ile?
A też 3, 4, 3, 4 może być.
Też 5? 3, 4? Raz, dwa, trzy, cztery. Ja dodam 5, bo ja lubię, jak jest mocno czosnkowy. <laughs>
No bo czosnek jest zdrowy, nie?
Czosnek jest zdrowy i pyszny.
Właśnie, właśnie.
I co? To wszystko, prawda?
Tak.
I teraz to trzeba odstawić gdzieś.
Odstawić w ciepłe miejsce i 3 dni ma być w ciepłym miejscu kisić.
Do zobaczenia już wkrótce.